Siemanko byczki, z tej strony najlepszy handlowiec FIFA 21 i dzisiaj lecimy z paczką z partybagiem i dodatkowo pokażę Wam, w jaki sposób, bez jakiejkolwiek sztuki, nauki handlowania zarobiliśmy prawie 1 000 000 coinsów. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcecie więcej codziennych odcinków, zostawiajcie łapeczki do góry, klikajcie czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. A teraz lecimy z pierwszym meczkiem z FUT Champions, żeby tutaj rozgrzać się przed najważniejszym elementem tego odcinka. El Russo. Pierwszy meczek El Russo, Smalling, Rashford, Salah. Zobaczmy. No! Jest! To jest gol! Ale bramka, o matko jedyna! Chciałbym zobaczyć powtórkę, ciekawe, czy przeciwnik nam to umożliwi. Ależ to musiało lecieć. No! To jest fenomenalny gol, tak by the way. Zobaczymy sobie powtórkę po meczu. Eusebio 2-0, ale fenomenalne wykończenie naszego Eusebiusza. Na odcinku będzie. Ależ porobił Eusebio! Matko jedyna, ale to było genialne. 3-0. 4-0. No Jaszyn musiał tutaj skapitulować. Świetnie. Wygrywamy pierwszą rundę, moi kochani. 1-0. Bilansik. Lecimy pierwszą rundę, pierwszy mecz. Lecimy do meczu numer 2. Meczyk numer 2. Samir. No składzik tutaj kolorowy bardzo. No spoko. Błagam, tylko nie wyjdź. Błagam, kochany. Jest, gol. Nice, bo gościu już wychodził, nie? Gościu już wychodził. I wyjdźcie teraz. Let's go. Matko jedyna. Spoko w ogóle, że Ronaldo miał w tym momencie strzał do pustej bramki. Dosłownie do pustej bramki. I nie, no nie. I był rzut karny nagle. No. Ale dobrze, wygrywamy, gościu nie wyszedł, więc bardzo fajnie, fair się chociaż zachował. Tyle dobrze, 2-0 bilansik. Jest dobrze. A po dwóch meczykach należy nam się paczuszka. Nie jedna, tylko dwie, bo po tej paczce, złotej paczce rzadkich kart przechodzimy do naszej paczki z niespodzianką. Zobaczymy, czy coś ciekawego się uda tutaj wydropić. Paczka jest droga, bo no, te IFE w dodatku potęgują jeszcze cenę tej paczki. No ale ja już dwie zrobiłem. I jedną na Xboxie, jedną na PC-cie, wiadomo. No i póki co, w mojej ocenie, jest to paczka całkowicie nieopłacalna. Ale w związku z tym, że mieliśmy tam jakieś karty, dodatkowo, no później zobaczycie, dlaczego zarobiliśmy tyle końców, a nie mniej.
To mówię, dobra, dzięki temu SBC jesteśmy do przodu. To też sobie zrobimy, szczególnie że wszystko możemy wykorzystać z naszego klubu i nie wydać ani jednego końca, tylko zerknę, czy... Aha, okej, to on i tak musi być, bo tutaj jest Mandanda 83. Moi kochani, taki skład przepalamy. No Pogba, no jest ten Koopmeiners, jest Jose Fonte, jest Campbell, więc troszkę szkoda mi tego Pogby, wiadomo, ale on i tak jest niegrywalny. To są ify niewymienne, więc już się możecie kojarzyć, już się możecie domyśleć, dlaczego zarobiliśmy tyle końców dzięki temu SBC. Więc moi kochani, zgłaszamy w tym momencie składzik i jedziemy z tematem. Tak, chcę to przepalić, tak, jak najbardziej, tak, paczka z niespodzianką, tak. No i moi drodzy, zobaczymy. Nie wiem, czy zrobimy też to SBC na PC, czy nie zrobimy, bo nie wiem, jak tam budżetowo to wszystko wychodzi. Lecimy z tematem, moi drodzy. Trzymajcie kciuki, ja trzymam. Nie mam pojęcia, co to jest. O matko, to mi się nie podoba. A to jest Izak. No to nie, to jeszcze bardziej mi się to nie podoba. O mama, o mama, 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 mama mia. Zaśpiewali wszyscy. Mama, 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 mama mia. Tak, chłopie. Ja nie tylko uszy zasłaniam, żeby ci nie słyszeć twojego głosu. Ja jeszcze oczy zasłonię, chłopie. Coś ty, chłopie, tutaj zrobił. Izak. Izak, miałeś zostać na Twitchu. A chłopie, wchodzisz do Fify. <laughs> No nie, no tak się nie możemy bawić, kochani. Tak to nie miało wyglądać. Kolejny meczyk. Worup FB. Okej. Ronaldo. Team of the Year. Let's go. Uuu, la la. No, pięknie. Ładne wykończenie. Spodobało mi się to, że mój przeciwnik wykorzystał sytuację Mbappe, kiedy on był tyłem w zasadzie do bramki i uderzył o 180 stopni w innym kierunku. Na szczęście mamy to do Ronaldo. Świetnie. Mahrez. Moi kochani, właśnie odebrałem telefon od Mariusza Czerkawskiego i powiedział: Lisek, gdyby ten mecz był w głównej lidze NHL, nikt nie byłby zawiedziony. Naprawdę, fenomenalne spotkanie. 8-6, 8-6, bilans, wynik. No, FIFA 21. A teraz zobaczmy, jak i ile zarobiliśmy Pitos. A więc przejdźmy na listę transferową w takiej sytuacji. Aktualnie mamy 718 tysięcy monet. Przypominam, że wszystkie te informy, które właśnie w tym momencie zobaczycie, to są informy, których po prostu nie sprzedawałem za jakieś tam paczki za elitę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Moi kochani, moi kochani, najlepszy inwestor na świecie, Lisandro Lopez HD, Yazici, Mavidi, wszystko, wszystko wymienne, wszystko poszło za widełki. Dlatego też dzisiaj nagrywamy taki odcinek. Matko jedyna, po prostu matko jedyna, Rafa Mir, Berisha, no ja cię kręcę, jak to wygląda cudownie. Moi kochani, jak to pięknie wygląda. Ale jeszcze tutaj dwójka, no dwójka się nie sprzedaje, Mateta i Camilo jeszcze walczą. Więc tutaj jeszcze prawdopodobnie stówka powinna dojść. No pięknie, no pięknie. A jak kończyć odcinek, to z przytupem jesteśmy na pececie do chwały, gdzie również znaleźliśmy kilka zabłąkanych owiec i również ich sprzedaliśmy. Zobaczcie, można powiedzieć, w kilka sekund zarobiliśmy 30, 30, 90, 120, 150 tysięcy końców. No i w związku z tym, że tutaj również to SBC wspomogło nasz budżet, to przechodzimy do naszej paczki z niespodzianką, również na PC do chwały. Taki skład i tutaj również mogę być szczęśliwy, że nie musimy wydawać ani jednego końca. Większość kart i tak jest niewymienna, więc czego byśmy tutaj nie zrobili, to i tak jest dobrze. Fajnie, że mieliśmy tego Luke Shawa tutaj niewymiennego w wersji Inform, bo dzięki temu możemy go sobie bezproblemowo przepalić. Zobaczymy, czy coś tutaj ciekawego jesteśmy w stanie trafić, bo no to konto, sami dobrze wiecie, jest bardzo specyficzne, bo prócz tego wielkiego byka, bydlaka i wspaniałego zawodnika Ronaldo Nazario de Lumpa Pumpa Nazario de Lima, no na tym koncie nie było trafione dosłownie nic. No jeszcze ta Lothar Matthäus, to okej, umówmy się, że to też jest karta bardzo szczęśliwa i fajnie, że go mam, 1,5 miliona końców. Ale oprócz tych dwóch kart, gdzie ja tych paczek z ikonami już zrobiłem dosyć dużo, no nie było nic dobrego. W zwykłych paczkach także na próżno było szukać ciekawych kart. Trzymajmy kciuki, po prostu, tyle wam powiem. Nie mam pojęcia, co oznacza czerwona karta. Hiszpania to nie jest nic dobrego, to już wiem. No fatalnie. No kurczę, pieczone, no fatalnie. No ja mam szczerze fatalnie. No jest fatalnie. Jest fatalnie, fatalnie, fatalnie. No jest fatalnie, no nie wiem, czy mogło być gorzej. To znaczy, no w moim przypadku być gorzej nie mogło, bo ja tych dwóch kart, które tutaj trafiłem, no nie ma po prostu, nie ma siły, żebyśmy tutaj w jakikolwiek sposób tego Fabregasa wykorzystali, albo na Xboxie tego Bombika też, żebyśmy to w jakikolwiek sposób wykorzystali. Chwalcie się swoimi trafami na swoich kontach. Ja no mogłem pozostać przy tym, co na początku sobie uznałem, czyli nie warto totalnie robić tej paczki, ale zarobiliśmy dzięki niej dosyć dużo końców. Wielkie dzięki, moi kochani, za oglądanie tego odcinka. Widzimy się jutro o godzinie 12:00. Trzymajcie się. Pa, pa.